No cóż, no gratulacje dla chłopaków za to, co dzisiaj zrobili, bo wiemy, że mecz nie był piękny, nie był z tych, które chciałoby się oglądać i czekać na nie ponownie, ale wiedzieliśmy, że dzisiaj obydwie drużyny muszą. Pierwsza połowa, na pewno początek pierwszej połowy zdecydowanie dla Zagłębia, które wyglądało na ciutkę bardziej zdeterminowane, ale za nasz zespół powiem, że to nie jest tak, że wyglądaliśmy mniej zdeterminowani, po prostu ta nerwowość była widoczna. I te 20-25 minut przeczekaliśmy, wiedzieliśmy, że ten moment może być taki kluczowy, zwłaszcza pierwsza połowa. Udało nam się skończyć ten mecz na 0 w pierwszej połowie i dwa ciosy, które wyprowadziliśmy na początku drugiej połowy. Myślę, że bardzo mocno zdominowały ten mecz, bo przez 30-35 minut drugiej połowy dosyć mocno kontrolowaliśmy ten mecz, przede wszystkim bez piłki, ale wiedzieliśmy, czego się spodziewać i byliśmy na to gotowi. No ale jak to w piłce bywa, gol, za chwilę słupek. Szczęście też jest potrzebne w tej piłce, więc to jest jakby niezbędnik tego wszystkiego, co dzisiaj nam się udało bardziej zrobić, więc mówię, gratulacje dla chłopaków. Trudne chwile, wiem, że przed Zagłębiem, ale kiedyś byliśmy w tych trudnych momentach i nie będę się, oczywiście nie chcę się wpychać komuś do czyjegoś domu, ale wiem, że dzisiaj wszyscy ci ludzie, którzy w Zagłębiu są, potrzebują wsparcia każdego, kto tutaj jest i mam nadzieję, że takowe dostaną, bo też swoje zdrowie zostawili na meczu. Także podsumowując, mówię, 2-1 dla nas, jesteśmy bardzo zadowoleni, zima czeka nas w troszeczkę spokojniejszych nastrojach, ale wiemy, o co będziemy się bili od stycznia tak naprawdę. Jeszcze raz chciałbym wszystkim złożyć życzenia nowe, świąteczne. Dużo zdrowia, dużo, dużo, dużo radości i wesołych świąt. Także dziękuję serdecznie.
Dobry wieczór. A więc myślę, że sam mecz, krótko o nim, bo to jest chyba podsumowanie jakby całej tej rundy. W momencie, gdy próbujemy, w momencie, gdy szukamy swoich szans, w momencie, gdy usilnie staramy się na to, żeby zdobyć bramkę, przychodzi moment, gdzie przeciwnik ma stały fragment gry i kończy się to bramką dla rywala i w wielu meczach faktycznie tak to wyglądało i bardzo podobnie do dzisiejszego spotkania i z tego miejsca jest mi po prostu przykro. Z tego miejsca również chciałbym przeprosić wszystkich kibiców za tą rundę, która była nieudana. Też mimo wszystko muszę powiedzieć, że było wiele meczów, z których na pewno mogliśmy czuć satysfakcję, odczuwać radość po tych meczach, natomiast też wiele z tych meczów nie udało się rozstrzygnąć na naszą korzyść, czy nawet zapunktować. I to na pewno nad tym ubolewamy. To jest też Taki moment, gdzie czekają nas rozmowy, czekają nas dyskusje na temat tego, w którą stronę musimy podążać, żeby odbudować morale, żeby odbudować siłę tego klubu, bo w tym momencie taka jest prawda, jesteśmy mocno jedną nogą w drugiej lidze i tutaj nie ma się co oszukiwać. Jakie będą decyzje, trudno mi na ten moment gdzieś odpowiadać już jakby na te pytania, natomiast ja jestem już też po rozmowach z prezesem, z prezydentem, też w jakimś stopniu dostałem zapewnienia, że to ja będę tą osobą, która będzie w dalszym ciągu pracowała z tą drużyną. Natomiast oczywiście jestem cały czas do dyspozycji. Ja sobie zdaję sprawę też, że w piłce pewne działania postępują dynamicznie i też liczę się z różnymi konsekwencjami. Ja natomiast ze swojej strony jest mi bardzo przykro, bo jestem wychowankiem tego klubu. Stąd też jako piłkarz i stąd też jako pierwsze kroki praktycznie jako trener rozpocząłem i mogłem powiedzieć, że w tych wielu klubach naprawdę dobrze to wyglądało, natomiast tutaj też na ten moment muszę powiedzieć, że poległem tak jak większość trenerów, nad czym bardzo tutaj ubolewam. Na pewno czeka nas tutaj wiele zmian na różnych poziomach. Tak jak powiedziałem, ja jestem jakby do dyspozycji i jeśli będzie mi dane pracować tutaj w dalszym ciągu, to również będę czynił wszelkie starania, żeby ten klub rósł w siłę. Na koniec tym smutnym akcentem niestety, ale wszystkim kibicom Zagłębia Sosnowiec chciałbym z tego miejsca życzyć jak nie wesołych, to na pewno spokojnych świąt przebiegających refleksyjnie, ale też zdrowych przede wszystkim. Myślę, że wszyscy spotkamy się tutaj po nowym roku i z taką nową energią zaczniemy nowe działania nad naszym kochanym klubem Zagłębie Sosnowiec. Dziękuję.
Również dziękuję trenerowi. Od razu poproszę o pytania, o przedstawienie się.
Łukasz Maj z Zagłębie Sosnowiec.pl. Mówiłeś, że jesteś po rozmowach z prezesem i z prezydentem. Mam pytanie, czy te rozmowy dotyczyły tego, jak ewentualnie zmienić skład na rundę wiosenną, żeby jeszcze była realna szansa walki o utrzymanie? Czy to będzie taka sytuacja jak w Ekstraklasie, gdy rzucono wszystko, co się dało i polegliśmy wtedy z kretesem i to było bardzo kosztowne? Czy teraz może będą jakieś bardziej przemyślane ruchy, żeby już budować drużynę pod kątem ewentualnej gry w drugiej lidze i szybkiego powrotu do pierwszej ligi?
Staliśmy rozkrokiem na pewno w tych ostatnich tygodniach, w którą stronę to pójdzie, natomiast ten pogłębiający się kryzys powoduje to, że mamy tylko 11 punktów i praktycznie wszystkie statystyki mówią o tym, że jeżeli nie zdobędziesz 15 punktów, to będzie bardzo trudno o tą grę, o utrzymanie się w pierwszej lidze. Stąd też bardzo zależało mi na tym, żeby odpowiednio strategicznie podejść do tego meczu, a więc z Wisłą Płock gdzieś przynajmniej pracować na ten punkt, natomiast w dzisiejszym meczu rzucić wszystko na jedną szalę i pracować na to, żeby odnieść zwycięstwo. I tak na dobrą sprawę ani w jednym, ani w drugim meczu nie wyszło tak, jak sobie tego zakładaliśmy. Idąc teraz do tych transferów, też trzeba wziąć pod uwagę fakt, a mianowicie taki, że jesteśmy na ostatnim miejscu i tutaj też trzeba się zastanowić, jakich ewentualnie graczy sprowadzić, ale to też zaznaczam, że to nie jest wcale taka prosta sprawa w tym momencie. Patrząc na to realnie, będąc w drugiej lidze, to teraz też trzeba dobierać zawodników, którzy zdecydowanie będą przerastać poziom drugoligowy i takich, którzy w perspektywie będą również rywalizowali na poziomie pierwszoligowym. Teraz trzeba też zagospodarować zapewne naszą młodzież, ale pozwólcie, że na większość już tych pytań konkretnych odpowiem po spotkaniu się z ludźmi zarządzającymi.